W tym rozdziale zajmiemy się zarządzaniem warstwami. Spróbujemy sobie przypomnieć niektóre skróty klawiaturowe i poznać nowe. Zacznijmy od kompozycji Małe Wije, gdzie możemy zauważyć kilka różnych warstw. Warstwy oczywiście możemy zaznaczać bezpośrednio w panelu Composition, aczkolwiek nie jest to zawsze przewidywalny proces. Dlatego możemy skorzystać z prawego przycisku myszy, przejść do rozwijanego menu i z podmenu Select wskazać warstwę, która akurat znajdowała się pod kursorem podczas naszego kliknięcia. Tak więc w zależności od tego, w którym miejscu klikniemy, będziemy mieli dostęp do dwóch, trzech lub więcej warstw. Tak więc w tym przypadku możemy przykładowo zaznaczyć warstwę numer dwa, która nazywa się cztery. Po wykonaniu zaznaczenia na konkretnej warstwie możemy przenieść to zaznaczenie na inną warstwę, tak więc w tym celu korzystamy ze skrótu Ctrl, strzałka w dół bądź strzałka do góry. Możemy również dodawać do zaznaczenia poszczególne warstwy, w tym celu wykorzystujemy Ctrl, Shift, strzałka do góry bądź strzałka na dół. Aby odznaczyć wszystkie warstwy, korzystamy z Ctrl, Shift, A. Pamiętajmy także, iż możemy zaznaczać konkretne warstwy, korzystając z klawiszy numerycznych. Tak więc wciskamy jeden, trzy, dwa, cztery i tak dalej. Po zaznaczeniu warstwy możemy zmieniać jej pozycję na stosie. W tym celu korzystamy przykładowo z kombinacji Ctrl, Alt, strzałka do góry, bądź Ctrl, Alt, strzałka na dół. Możemy także skorzystać z kombinacji Ctrl, zamknięty nawias kwadratowy, dzięki czemu przemieszczamy warstwę do góry, lub Ctrl, otwarty nawias kwadratowy. Możemy także w tej sytuacji przytrzymać Shift, następnie zaznaczyć warstwę numer pięć, korzystając z klawisza numerycznego pięć. Dzięki czemu, korzystając tylko i wyłącznie z klawiatury, zaznaczamy więcej niż jedną warstwę przy użyciu klawiszy numerycznych. Teraz możemy przenieść te dwie warstwy na sam szczyt stosu, wykorzystując kombinację Ctrl, Alt, Shift, strzałka do góry lub odwrócić sytuację, czyli Ctrl, Alt, Shift, strzałka na dół. Możemy także skorzystać z kombinacji Ctrl, Shift, zamknięty nawias kwadratowy, Ctrl, Shift, otwarty nawias kwadratowy. Chciałbym teraz zwrócić uwagę na pewną ciekawą właściwość, która związana jest z kopiowaniem i wklejaniem oraz z wycinaniem i wklejaniem warstw. W kontekście tych operacji dosyć istotnym czynnikiem jest to, która warstwa zaznaczona jest jako pierwsza. Tak więc na samym początku skorzystam ze skrótu F dwa, dzięki czemu nie muszę wykorzystywać skrótu Ctrl Shift A i odznaczę warstwy. Pierwszą warstwą, którą zaznaczę, będzie warstwa numer pięć, na której znajduje się nazwa jeden, czyli korzystam z klawiatury numerycznej i wciskam pięć. Następnie przytrzymuję Shift i zaznaczam warstwę numer trzy, tam gdzie znajduje się nazwa trzy. Oraz korzystam z kontrol C, czyli kopiuj, odznaczam warstwy, czyli F dwa i korzystam z kontrol V, co spowoduje wklejenie skopiowanych warstw na samym szczycie stosu. Aczkolwiek pierwszą warstwą, która znajduje się na samym szczycie, jest warstwa z zawartością jeden, czyli ta warstwa, która była przeze mnie zaznaczona jako pierwsza. Druga warstwa to warstwa z nazwą trzy, czyli warstwa, którą zaznaczyłem jako następną. No dobrze, cofnę operację korzystając z Edit, History i do momentu skopiowania przeze mnie warstw. Następnie F dwa. W sytuacjach, w których dysponujemy dosyć dużą ilością warstw, bardzo przydatny jest panel, który znajdziemy w menu Window, Align and Distribute. Dzięki niemu możemy rozmieszczać poszczególne warstwy w, w naszym panelu kompozycji, aczkolwiek wcześniej musimy zaznaczyć zbiór warstw. Tak więc możemy przeciągać warstwy horyzontalnie do lewej, do środka i do prawej strony oraz wertykalnie do góry, do środka czy też do dołu. Przemieszczanie warstw do lewej, do prawej, do góry i do dołu związane z analizą położenia tych warstw i przeciągnięciem pozostałych warstw do warstwy, która najdalej jest wysunięta w danym kierunku. W przypadku sekcji Distribute, czyli rozmieszczenie warstw, zachodzi proces równomiernego rozmieszczania warstw względem siebie w odniesieniu do linii wertykalnej, czyli do góry, do środka, do dołu, jak i w odniesieniu do orientacji horyzontalnej, czyli do lewej, do środka, czy też do prawej. Dobrze, w moim przypadku przejdę do kompozycji Parent-Child. Znajdują się tutaj trzy warstwy oraz obiekt null, który kontroluje dwie warstwy pod spodem. Korzystając z prawego przycisku myszy i klikając na tym obiekcie w panelu Composition, możemy wywołać menu, gdzie znajdziemy komendę Select Children. Dzięki temu zaznaczamy obiekty zależne od obiektu null. Tak więc w tej sytuacji może nie jest to spektakularna komenda, aczkolwiek jeśli będziemy dysponowali dużą ilością warstw, to możemy bardzo szybko zidentyfikować warstwy, które są zależne od wskazywanego przez nas obiektu. Warto również zwrócić uwagę na komendę, którą wywołujemy prawym przyciskiem myszy, klikając na etykiecie. Dzięki tej komendzie możemy zaznaczyć warstwy, które dysponują tym samym kolorem etykiety. Oczywiście w tym przypadku będą to wszystkie trzy warstwy. Dobrze, i powrócę teraz do kompozycji Małe Wije.
I proponuję skupić się teraz na edycji warstw. Proponuję teraz przypomnieć sobie kilka skrótów i wprowadzić nowe. Na samym początku jednak przenieśmy wskaźnik czasu do czwartej sekundy, tak więc skorzystamy z kombinacji plus, jedna sekunda, dwukropek, dwie ramki. OK. Następnie zwróćmy uwagę na to, iż mamy zaznaczone wszystkie pięć warstw. Przytrzymajmy teraz Alt i kliknijmy na punkcie wejścia. W tej sytuacji przesuwamy punkt wejścia i całą warstwę do wskaźnika czasu. Tak więc nie przycinamy warstwy, tylko przesuwamy ją w czasie. Możemy teraz przyciągnąć punkt wejścia do początku kompozycji, korzystając ze skrótu Alt Home. I to samo możemy wykonać w odniesieniu do punktu wyjścia. Tak więc przytrzymujemy Alt, klikamy na punkcie wyjścia, tym samym przeciągając punkt wyjścia do wskaźnika czasu. Zaś korzystając ze skrótu Alt End spowodujemy przyciągnięcie punktu wejścia na koniec kompozycji. Oprócz tego możemy przemieszczać w czasie nasze warstwy. Tak więc korzystając przykładowo ze skrótu Alt Page Down przesuwamy warstwy o jedną ramkę do przodu. Zaś korzystając z kombinacji Alt Shift Page Down wykonujemy tą samą operację, aczkolwiek skok następuje o dziesięć ramek. Oprócz tego możemy również przesuwać warstwy do tyłu, tak więc korzystamy z Alt Page Up, czyli przesuwamy o jedną ramkę do tyłu i Alt Shift Page Up. Zanim opuścimy te warstwy, proponuję odznaczyć wszystkie warstwy korzystając z F dwa. Następnie w moim przypadku zaznaczę warstwę numer pięć, skorzystam z kontrol C, odznaczę warstwy i skorzystam z kontrol V. Tym samym kopiujemy i wklejamy warstwę na samym szczycie stosu, aczkolwiek punkt wejścia znajduje się na początku kompozycji. Możemy jednak skorzystać z innej kombinacji klawiszy, czyli kontrol Alt V. Dzięki czemu skopiujemy warstwę, aczkolwiek wkleimy ją, to znaczy punkt wejścia tej warstwy zostanie umieszczony tam, gdzie znajduje się wskaźnik czasu. Na sam koniec przejdę jeszcze do kompozycji Robotika, tam gdzie znajduje się mój materiał wideo. W tej sytuacji zauważymy, iż dysponuję dwoma klatkami, czy też dwiema klatkami kluczowymi w obrębie parametru opacity oraz przyciętym materiałem wideo. Tak więc w tej sytuacji nie wpływamy na czas trwania, czy też nie wpływam na czas trwania tej warstwy, tylko została ona przycięta do pewnych punktów w czasie. Jeśli teraz kliknę na belce symbolizującej czas trwania warstwy i zacznę ją przesuwać w odniesieniu do czasu trwania kompozycji, możemy zauważyć, iż przemieszczamy także klatki kluczowe. Aczkolwiek, jeśli kliknę w obszarze przyciętym i zacznę go przesuwać, zauważymy, iż klatki kluczowe nie przemieszczają się. Możemy jednak zaznaczyć odpowiednie klatki kluczowe i kliknąć teraz na przyciętym fragmencie, co spowoduje, że przeciągając go do lewej lub do prawej strony będziemy również przemieszczać nasze klatki kluczowe. Jest to szczególnie istotne w sytuacji, w której dysponujemy dodatkowymi parametrami, które definiują wygląd naszej warstwy, przykładowo maskami, gdyż w takiej sytuacji nadal zachowujemy pozycję naszych klatek kluczowych odnośnie naszej warstwy. Zmieniamy ich pozycję w czasie, ale w odniesieniu do kompozycji. Jednak nadal zachowujemy relację pomiędzy klatkami i naszą warstwą. Na samym końcu chciałbym również wspomnieć o pewnej komendzie, z której możemy skorzystać, klikając prawym przyciskiem myszy na wybranej warstwie i korzystając z komendy Reveal Layer Source in Project. Dzięki temu możemy bardzo szybko odnaleźć nasze warstwy w panelu Project, czy też elementy, które tworzą te warstwy. W ten sposób dotarliśmy do końca rozdziału, omawiając poszczególne techniki, skróty klawiaturowe i sposoby na znaczne przyspieszenie pracy w Adobe After Effects. Tak więc dziękuję za obejrzenie tego rozdziału i zapraszam do kolejnego.